No hejka moi misiaczki i sorki, że długo nie było odcinków, ale lecimy sobie i już wam się pokazała ta gra i dzisiaj sobie gramy Find the Markers. Ona się właśnie tam naz- tak nazywa i słuchamy sobie, bo słuchajcie, jest takie podobno, kilka dni temu było, no, t- yy, dużo dni temu tak było święto świętego Patryka. No i yy, z tego tutaj zorganizowano taki labirynt. Yy, no i mamy tam możemy znaleźć markera. Tylko że nie potrafię znaleźć tego markera, no bo wiecie. Jeszcze, że, że tu tak troszkę trudno to znaleźć bardzo. Yy, powiem wam, że jeśli po prostu tak to niestety będzie, no to po prostu wiecie, ja, ja wam tego yy, no nie przejdziemy sobie i napiszcie w komentarzu, jak to zrobić, żeby, no wiecie, nie zacinało tak. Bo wiecie, że ogólnie to u mnie tak nie zacina, ale u was na ekranie to takie piksele widać same, bo wiecie, to tak zacina. No ale lecimy sobie, dawajcie. Dajemy sobie, szybko biegamy. No ja nie wiem, słuchajcie, teraz jak znaleźć te wyjście, bo ja chyba tego markera nie znajdę. Ale słuchajcie, biegamy sobie po tym całym labiryncie, bo może jak cał, po całym labiryncie pobiegamy, to w końcu tego markera znajdziemy. Yy, o jeny. O jeny, co się dzieje? Wszystko mi się zacina. Dobra. Bo tak się mi zacina, że tak szybko biegam. Ej, co to jest? A, to nie. O co tu chodzi? Nie wiem, to jest jakaś tabliczka. Nie, poczekajcie, nakliknę, ale nic nie działało. Lecimy, lecimy i lecimy. I markera nie możemy znaleźć. Ślepy zaułek. Dobra, tepamy się. Wiecie, na ten yy, początek. To, co to marker? Mój pierwszy marker. Żółty marker, dobra, super. Mm, bo ogólnie w tej grze wiecie, że się szuka markery. Jeny, jak tu by tu skoczyć? Bo tam widzieliście, że jest jakiś taki marker. Hmm.
Hmm. No dobra, słuchajcie. Puszczę wam muzykę, bo tu nudno. E, a w sumie wam nie puszczę tej muzyki, bo tutaj wiecie, będzie zbyt głośno, bo tam jeszcze inna muzyka w tle leci z tej, z tej gry. No więc wam nie puszczę jednak. Stary marker. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co jest pod wodą. Mm. Co to za rybka? Rybki jakieś ładne. Jakieś trzeba go zapytać. Mhm. To co mam? Pewnie, dobra, nie wiem, co się stanie. Aha! Nie wiem, nie mogłam tego markera zabrać, ale może jak te rybki pozbieramy, yy, to może dostaniemy markera. Tu jest jakiś chyba był marker, zaraz go zbieramy. Zbierzemy sobie. Koralowy marker. Hmm. Bardzo ciekawe. Mm. O, tu jest jakiś marker do góry. Aha, to już wam mówię, że właśnie pod wodą jest bardzo dużo markerów. Tu jest jeszcze jeden marker. Miałem te rybki zbierać. O Jany, gdzie są te rybki? Tam jest jakaś, jakaś pomarańczowa. Zbieramy ją. No jak ją zabrać? Nic nie widzę, słuchajcie. Ile w ogóle mam tych rybek jeszcze zebrać? Chyba ją zebrałam. Hmm. To chyba zielono najtrudniej znaleźć. Nie. Co? O, znaleźliśmy i teraz... Hmm, słodko, nie wiem. O, markę Eko... Dobra, lecimy dalej. Mm, mamy coś takiego. Nie, tu jest całe ciemno. O, tutaj jest zwijający, zwijający marker. I tu jest jakiś guzik, widzicie? Kliknij go. Mm, nie wiem, co to dało. Dobra, nieważne. O, tu jest jakiś mikrofon. Lówka? Ej. Dobra, myślałam, że tam był jakiś marker na tym dywanie. Hmm. Dobra, słuchajcie. A ja się z wami żegnam, więc bye i pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał.